Heliocentryzm. Największy przekręt. dwanaście dowodów na płaską Ziemię. Kulista Ziemia istnieje, ale w telewizji. Heliocentryzm to tylko teoria i to w dodatku fałszywa. Jedna z wielu fikcji, którą nam tu sataniści, iluminaci zaserwowali. Tworzą taki teatr dla gojów. A jest im to potrzebne dla władzy i pieniędzy, czyli do podtrzymywania tego zakłamanego, diabolicznego systemu. Oficjalne media, edukacja, religie, światowy rząd podtrzymują tą fikcję, bo sami są fikcją i tworzą ten fikcyjny system. Skąd wiadomo, że Ziemia jest kulą? Dzieciom pokazują globus w budach, a teraz na internecie i w T V pokazują grafikę komputerową i na tym polega ta wiara w ten dogmat heliocentryczny. Jest wielu kapłanów, nawet wśród antysystemowców. Naukowcy, płatne dziwki potwierdzają tą ściemę. Dowód pierwszy. Gdyby Ziemia rzeczywiście była kulista, to przy obecnych tak zwanych lotach kosmicznych mielibyśmy mnóstwo zdjęć, filmów, a nie ma i być nie może, bo Ziemia jest płaska, a filmy, które pokazują obracającą się sferyczną Ziemię, to tylko grafika komputerowa.
Kiedy spróbujemy wyszukać zdjęcia Ziemi z kosmosu, okaże się, że jest ich zaskakująco niewiele.
Enough, when we try and search for a picture of Earth from space, you'll find surprisingly few face.
Wszystkie z nich, włącznie z widocznym tutaj, zdjęcie ze strony NASA.
All of them, including this one, this is from NASA, it's called the Big Blue Marble.
Nazwano je Wielka Niebieska Piłeczka.
All of them are composites.
Wszystkie z nich są kompozytami. NASA nie stara się nawet ukrywać, że są to kompozycje graficzne, czy też obrazy wygenerowane komputerowo lub opracowane w Photoshopie.
NASA will freely admit to being composite images or C G I from Photoshop. There's only one image that's
Um, pretty much everything NASA puts out is, is fraudulent.
Większość tego, co NASA wstawia, to oszustwo. Nie ma zdjęć Ziemi z kosmosu.
There are, there are no, there are image. They've even photoshopped the word sex in the clouds, which is a subliminal, uh, tool they use to get people to, to
W innym zdjęciu stworzyli słowo seks z chmur. Można na to spojrzeć. Każdy może to znaleźć na stronie internetowej NASA.
Dowód drugi. Loty na Księżyc to też fikcja. Kosmonauci to tylko aktorzy, a sceny lotów kosmicznych nagrywa się w basenach czy gdzieś na pustyni lub w studiu Hollywood. To teatrzyk dla gojów. Dowód trzeci. Gwiazdy. Gdyby heliocentryzm był faktem, to na niebie mielibyśmy chaos. Pomyślcie logicznie. Ziemia się obraca wokół własnej osi. Obraca się też wokół Słońca i Słońce również wykonuje ruch. To są trzy ruchy złożone na tle nieba. To nie pasuje do tego, co nam pokazuje rzeczywistość. Wszystko kręci się wokół gwiazdy polarnej. Ziemia jest stała. To niebo wykonuje ruch obrotowy. Dowód czwarty. Cień. Jeśli staniemy na balkonie albo na jakiejś górze, żeby za nami była ściana o zachodzie słońca, to zauważymy, że cień nie zwiększa wysokości, tylko się wydłuża, a to pasuje do modelu płaskiej Ziemi. Gdyby Ziemia była kulista, to promienie słońca padające od dołu zwiększałyby wysokość cienia. Proste doświadczenie, sprawdźcie sami.
Dowód piąty. Światło Księżyca. Mówią nam, że Księżyc świeci odbitym światłem od Słońca. Gdyby to była prawda, to światło Księżyca musiałoby posiadać cechy światła słonecznego, a nie posiada. Światło słoneczne ogrzewa, a światło księżycowe chłodzi. Przeprowadziłem zimą eksperyment. Na świetle Księżyca jest zimniej nawet i o sześć stopni względem otoczenia. To znaczy w cieniu temperatura jest zero stopni, a jeżeli wystawimy na światło Księżyca, to będzie minus sześć stopni. Dlatego jak jest pełnia, są najczęściej przymrozki albo największy mróz. Księżyc ma idealnie taką samą wielkość jak Słońce i wykonuje ten sam ruch, tylko troszkę wolniej. Bo to jest doskonała, zaplanowana maszyna, w której żyjemy. Dowód szósty. Znikające statki za horyzontem na morzu. Dla wielu jest to bezwzględny dowód na kulistość Ziemi, a to tylko prawo perspektywy. Wystarczy tylko zoomika zrobić i już okręt widać, co dowodzi płaskości Ziemi i neguje jej sferyczność.
Oni mówią, że przecież rzeczy znikają za horyzontem.
They say they that you see the, uh, the masts uh, go down last.
Ale to dokładnie tak, jak nasz wzrok działa.
It's, it's literally just the way your, your vision works.
Przez perspektywę i atmosferę.
Uh, it's perspective and, and atmospherics, basically. Um, the, the limit of your vision is supposedly three miles.
Limit naszej wizji to mniej więcej trzy mile. I po trzech milach powinniśmy zobaczyć łódki zaczynające znikać za horyzontem.
And then after three miles, you're supposed to see the, the boat start to... Uh... The thing is, when you, when you um, look out and you see a boat start to go over the horizon, if you suddenly get a pair of binoculars and look, it comes back again.
Tu chodzi o to, że jeśli będziesz widział łódkę chowającą się za horyzontem i teraz spojrzysz przez lornetkę, to zobaczysz ją z powrotem.
And once it goes out of the sight of your binoculars, if you get a telescope, yeah, it comes back again.
A jak znowu łódka schowa się za horyzontem i wtedy użyjesz teleskopu, to znowu ją zobaczysz.
It doesn't go over any, any, any curve or horizon.
Łódka nie chowa się za krzywizną.
What we found, um, many people have done experiments with uh, very high-powered zoom.
Dużo ludzi zrobiło wiele eksperymentów z zoomem.
Dowód siódmy. Teoria heliocentryczna jest utożsamiana z Mikołajem Kopernikiem. Przyjrzyjmy się bliżej, kim był.
A od kogo jest teoria heliocentryzmu? Od Mikołaja Kopernika, masona jezuity. To jezuici są główną lożą lucyferystów, która wprowadza program New World Order, N W O. Pozbawienie ludzi podstawowych informacji, na jakiej planecie żyjemy, jest bardzo ważnym elementem w wprowadzaniu światowego chaosu dezinformacji. A Kopernik jest tylko twarzą tej operacji. To mason, Niemiec, Mikołaj Kopernik zrobił z Ziemi wirującą kulę i wykopał ją w kosmos.
A to tłumaczy, po co ta fikcja. Wirus został zaszczepiony w ludziach. Jest taka fikcja Trójca teorii. Teoria Wielkiego Wybuchu, teoria heliocentryczna i teoria Darwina. A z tego urodził się materializm i gender. Także teoria heliocentryczna jest konieczna do kontrolowania społeczeństwa. Nim głupsze barany, tym bardziej je się szczyże.
Dowód ósmy. Kąt nachylenia Ziemi względem osi obrotu wynosi sześćdziesiąt sześć przecinek sześć. Skąd my to znamy? To pieczęć diabła. Sataniści podpisali się. Oni się zawsze podpisują pod swoje teorie. Tylko trzeba znać ich znaki, symbole. Dowód dziewiąty. Satelity nie istnieją, chyba że satanistyczne elity. Talerze satelit są ustawiane pod kątem dziesięć do piętnastu stopni i to widać, ponieważ są wycelowane w naziemne przekaźniki telekomunikacyjne. Gdyby rzeczywiście coś latało u góry, to talerze satelitarne byłyby wycelowane w niebo. Tam, gdzie jest mała ilość przekaźników naziemnych, tam są kłopoty z zasięgiem, a poniekąd satelity latają wszędzie i jest ich tysiące. Zobaczcie, kolejna grafika komputerowa. Dowód dziesiąty. Słońce jest blisko Ziemi, około pięciu tysięcy kilometrów. Gdyby było tak, jak nam we wszystkich oficjalnych źródłach przekazują, to takich widoków na niebie by nie było, a to jest dowód, że Słońce jest blisko chmur, a nie jakieś dziesiątki milionów kilometrów. Jest znacznie mniejsze niż nam wciskają.
A jak pamiętamy, wyliczenia rozmiarów Ziemi Eratostenesa są oparte o przeświadczeniu, że promienie padają prostopadle.
And if you recall, Eratosthenes' calculation of the circumference of the Earth actually depends on the light being parallel from the sun. So when the light shines through broken cloud, it would hit the ground parallel rather than at this kind of angle.
A więc, kiedy Słońce przedostaje się przez chmury, powinno docierać do Ziemi pod kątem prostym, zamiast w taki sposób.
If you're able to measure the angle of the sun rays, you can basically, with a bit of simple geometry, figure out exactly how high the sun is.
Jeśli potraficie zmierzyć kąt, pod którym pada światło, z użyciem prostej geometrii dojdziecie, jak wysoko znajduje się Słońce. A to wynosi niecałe pięć tysięcy kilometrów.
And that turns out to be about three thousand one hundred miles.
A gdybyście próbowali ukryć przed ludźmi informację, że Słońce znajduje się tak blisko, moglibyście użyć symbolu.
And if you were going to try and hide this information that the sun is actually very close, perhaps you'd uh, encode it in symbol. Does this look familiar?
Czy to wygląda znajomo? Jest całkiem niewiele tego typu nagrań, pochodzących z kamer na balonach meteorologicznych.
There are quite a few videos like this one where people send up their video cameras on weather balloons.
Rzecz warta uwagi.
One thing to note is where you can see a hot spot on the clouds directly under the sun, like here.
Możemy zauważyć gorący punkt na chmurach, dokładnie pod Słońcem.
You see it? Directly under the sun is a hot spot.
Słońce oddalone o sto pięćdziesiąt milionów kilometrów nie powinno tego spowodować.
That would be impossible if the sun was ninety-three million miles away. But also note how the sun appears to move with the Earth.
Ale zauważmy też, jak Słońce zdaje się poruszać na równi z Ziemią. W miarę jak kołysze się kamera, widać, że Słońce porusza się razem z Ziemią.
As the camera rocks about, you see the sun moving about with the Earth.
Skoro Słońce jest oddalone o sto pięćdziesiąt milionów kilometrów, nie widzielibyśmy tego.
Now again, if the sun was ninety-three million miles away, you wouldn't see that.
Dowód jedenasty. Biegun południowy to fikcja. Dlaczego samoloty na tak zwanej półkuli południowej nie latają przez biegun południowy? Przecież byłoby bliżej. Odpowiedź jest prosta. Po prostu biegun południowy nie istnieje. Samoloty na tak zwanej półkuli południowej dziwnie latają, ale za to pasuje to do modelu płaskiej Ziemi.
Nieważne jak wysoko uniesiemy się nad powierzchnię Ziemi, horyzont zawsze mamy równo z poziomem oczu.
No matter where you are above the surface of the Earth, the horizon always rises to eye level. Doesn't matter if you're standing on a beach or up a hill or in a plane at thirty-five thousand feet, the horizon is always at eye level.
Czy stoisz na plaży, czy na wzgórzu, czy lecisz samolotem trzynaście kilometrów nad ziemią, horyzont zawsze znajduje się na poziomie oczu obserwatora.
Nie było też żadnej podróży dookoła świata przez biegun południowy, bo nie ma takiej możliwości. Podróże dookoła świata odbywają się wzdłuż równika, a to pasuje do modelu płaskiej Ziemi. Dowód dwunasty. Iluminaci w filmach po cichutku czasami pokazują płaską Ziemię. Oni wiedzą, jaki Ziemia ma prawdziwy kształt.
Faceci w czerni. Mamy rozmowę dwóch agentów, gdzie agent K tłumaczy Murzynowi, że Ziemia jest płaska.
Tysiąc pięćset lat temu wszyscy wiedzieli, że Ziemia to środek kosmosu. pięćset lat temu wiedzieli, że jest płaska.
W kartach Illuminati też jest płaska Ziemia, także robią sobie jaja. Teatr dla gojów. Oczywiście dowodów na płaskość Ziemi jest znacznie więcej. Jeśli ktoś nie czytał, to zapraszam do zapoznania się z książką Erika Dubaja dwieście dowodów na płaską Ziemię. Jest też film.
Jesteś indoktrynowany od przedszkola, że jesteś zdumiewającym zbiegiem okoliczności matki natury. Przypadkowym pyłkiem wobec miliardów lat pędzącej ewolucji, rozciągającego się nieustannie wszechświata, powstających wciąż i wciąż nowych planet, gwiazd, galaktyk czy czarnych dziur. Tymczasem największą istniejącą czarną dziurą jest NASA, która wessała ponad trzydzieści miliardów dolarów od amerykańskich podatników tylko za samo fałszywe lądowanie na Księżycu, nie mówiąc o całej masie innych misji i operacji. Ale w tym kłamstwie chodzi o coś więcej niż tylko o pieniądze. Współczesny ateistyczny paradygmat Wielkiego Wybuchu i heliocentryczno-ewolucyjnych teorii, wtłaczany nam na każdym kroku, kontroluje duchowo całą ludzkość. Poprzez usunięcie Boga i jakiegokolwiek rodzaju inteligentnego projektu celowo zastępując boskie stworzenie kosmicznym zbiegiem okoliczności. Poprzez usunięcie Ziemi z pozycji centrum nieruchomego wszechświata, masoni przenieśli nas fizycznie i metafizycznie z miejsca najwyższej wagi do miejsca pełnego nihilistycznej obojętności.
Nasze oczy i doświadczenie mówiły nam przez pięć i pół tysiąca lat, że Ziemia jest płaska i nieruchoma, a całe niebo obraca się wokół nas. Wiecie. A twój potencjał ograniczony do wykorzystania trzech procent twojego mózgu, który jest codziennie dosłownie i w przenośni trzymany w tej formalinie ogłupiającego chloru, fluoru, aspartamu i całej gamy chemicznych i psychofizycznych narzędzi kontroli umysłu. Pora w końcu wypiąć się z tego systemu i spojrzeć prawdzie w oczy, że jeżeli zostałeś oszukany w sprawie tak fundamentalnej, to tym bardziej jesteś okłamywany, manipulowany i wodzony za nos w każdej innej dziedzinie twojego życia. Nic nie wygląda tak, jak zostało ci to przedstawione. Nauka, edukacja, telewizja, media, internet, Hollywood, religia, filozofia, psychologia to wszystko narzędzia kontroli twojego umysłu, byś myślał, mówił i widział siebie tak, jak oni chcą, byś się widział, o sobie mówił i o sobie myślał.